Czy wszyscy słyszą wyraźnie? Jest dobrze teraz, czy jeszcze? Myślę, że słychać. Dobrze. Dzień dobry, witam wszystkich. Chciałbym przywitać wszystkich na dzisiejszej debacie organizowanej przez Nowy Mielec. Jest to jedyne takie wydarzenie w naszym mieście. Podczas niego możemy bezpośrednio skonfrontować poglądy kandydatów z naszego powiatu. Do udziału w nim została zaproszona cała ósemka kandydujących, natomiast nie wszyscy przyjęli zaproszenie. Tym bardziej słowa uznania należą się dla tej czwórki, która jest dzisiaj z nami. Dziękuję tym, którzy przyjęli zaproszenie. A są to w kolejności alfabetycznej Daniel Kozdęba, kandydat Sojuszu Lewicy Demokratycznej i Unii Pracy, lista numer 3, pozycja numer 8. Irena Kulig, Solidarna Polska Zbigniewa Ziobry, lista numer 1, pozycja numer 9. Artur Mryczko, Nowa Prawica Janusza Korwin-Mikkego, lista numer 7, pozycja numer 7 oraz Andrzej Skowron, Polska Razem Jarosława Gowina, lista numer 6, pozycja numer 8. Oprócz nich start w niedzielnych wyborach zadeklarowali Magdalena Chojnacka z Nowej Prawicy Janusza Korwin-Mikkego, Tomasz Poręba, Prawo i Sprawiedliwość, Krystyna Skowrońska, Platforma Obywatelska oraz Tadeusz Zięba z Ruchu Narodowego. Bardzo dziękuję również przybyłym mediom oraz publiczności. W trakcie debaty będzie możliwość zadawania przez Państwa pytań, oczywiście w wyznaczonym czasie. Nie przedłużając, chciałbym rozpocząć dzisiejszą debatę od autoprezentacji poszczególnych kandydatów. Jest to czas na przedstawienie się, przekazanie informacji o swojej aktywności społecznej oraz głównych punktach programowych. W ramach tej autoprezentacji należy zawrzeć swój stosunek do Unii Europejskiej, zadań, które powinna wykonywać oraz roli Polski w Unii Europejskiej. Czas na prezentację w tej rundzie wynosi 3 minuty. Tak jak i w następnych rundach będzie on ściśle przestrzegany. W tej rundzie kandydaci będą wypowiadać się w kolejności alfabetycznej, a więc zaczynamy od pana Daniela Kozdęby, następnie pani Irena Kulig, pan Artur Mryczko i pan Andrzej Skowron. Więc panie Danielu, oddaję głos.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Zgodnie z przyjętą konwencją pozostaję siedząc, tak? Natomiast przechodząc do meritum sprawy, na początku bardzo serdecznie witam Państwa, witam miłe Panie, Panów oczywiście. Cieszę się bardzo, że mamy okazję się spotkać, porozmawiać, wymienić poglądy. Zawsze jest to pole do tego, żeby w pewnym szacunku do siebie nawzajem, w pewnych, można powiedzieć, realiach życia codziennego wymienić się tymi poglądami, które mamy, pewnym podejściem do tego, co nas otacza bezpośrednio w Polsce, w Europie, w spojrzeniu samej Unii Europejskiej. Myślę, to będzie dobre pole do dyskusji. Przechodząc do tego, co robię, co robiłem, jakie mam doświadczenia, jakie mam kompetencje. Urodziłem się w 1976 roku, jestem mielczaninem z urodzenia. Kończyłem drugie liceum.
Następnie studia na Politechnice Rzeszowskiej, studia MBA we Francuskim Instytucie Zarządzania w Warszawie, studia podyplomowe na Uniwersytecie Warszawskim z zakresu rozwoju regionalnego, studia doktoranckie na Politechnice Rzeszowskiej. Jeśli chodzi o taką działalność, która, można powiedzieć, ściśle wiąże mnie między innymi z Unią Europejską, to praca i kontakt, można powiedzieć, szeroki w Europie przez praktycznie rok czasu, kiedy między innymi za środki Fundacji Roberta Boscha pracowałem w Niemczech, w Brukseli, w Szwajcarii. Był to naprawdę dobry kontakt do tego, dobra pora, żeby poznać realia funkcjonowania Unii Europejskiej nie tylko w kontekście naszym krajowym, ale wielu krajów i tych problemów, z którymi oni na co dzień się spotykają i które też nas dotyczą. Jeśli chodzi o inne doświadczenia z tym związane, zarówno na poziomie tym naszym, lokalnym, jak i poziomie krajowym, to na przykład wspólnie z Wojciechem Olejniczakiem pracowałem nad ustawą o kredytach i pożyczkach studenckich. Pracowałem jako doradca i asystent ministra edukacji narodowej i sportu, dwóch kolejnych ministrów. Byłem członkiem Rady Głównej Szkolnictwa Wyższego, a ówczesny premier, pan Jerzy Buzek, zaprosił mnie do współpracy w Narodowej Radzie do Spraw Integracji Europejskiej. W związku z tym tą styczność, można powiedzieć, mam też już od jakiegoś czasu i kontakty z tym związane. Pracowałem jako wiceprezes Rzeszowskiej Agencji Rozwoju Regionalnego, tworzyłem m.in. parki naukowo-technologiczne, przede wszystkim Podkarpacki Park Naukowo-Technologiczny w Jasionce, teren, który jest rozwijany teraz doskonale przy lotnisku Rzeszów-Jasionka. Zajmowaliśmy się m.in. rozwojem samego lotniska.
15 sekund.
Myślę, że to jest pokrótce taka informacja, która będzie wystarczająca. Dziękuję bardzo.
Dobrze, dziękuję. Pani Irena Kulig, Solidarna Polska.
Dzień dobry, dziękuję bardzo za przybycie. No i zacznę może o sobie trochę. A więc mieszkam we wsi Przybędów, gmina Wadowice Górne. Jestem rolnikiem, to znaczy w sumie dwuzawodowcem, bo mam także wykształcenie ekonomiczne. Jestem byłym pracownikiem samorządu gminnego. No i tutaj może zaznaczę, że po prostu przebywałam za granicą w Stanach ponad 10 lat. No i wróciłam do Polski trochę ze względów osobistych, ale nie tylko. No i po prostu w tym momencie porównuję Rzeczywistość Unii Europejskiej, to znaczy zmiany, jakie tutaj zaistniały podczas mojego, w sumie mojej nieobecności, no i z tym, co widziałam. Pracowałam tam w firmach w obsłudze finansowej i reprezentuję Polskę Solidarną, Solidarną Polskę. Oczywiście program Solidarnej Polski, nie wiem, czy Państwo jesteście zaznajomieni z nim. Jest to reformowanie trochę Unii Europejskiej, bo środki, które tam przechodzą, nie zawsze trafiają i które są po prostu, dystrybucja tych środków nie zawsze jest na te cele, które po prostu my mamy tutaj na dole. Więc głównie o to chodzi i żeby to zmienić i żeby one się dostały właśnie do tego szczebla niższego i żeby po prostu poprawić nasze życie. I chodzi mi tu głównie o, reprezentuję oczywiście rolników, jak również, co mi się bardzo rzuca w oczy po powrocie, młodych ludzi nie ma już na wsi. Młodych ludzi nie ma już w Podkarpaciu, młodzi ludzie po prostu wyjeżdżają za granicę. I jest brak miejsc do pracy, a jest dużo wykształconych ludzi i uważam, że jeżeli ci ludzie by zostali tutaj w Polsce, naprawdę jest to niesamowity potencjał i kapitał, bo wykształcenie takiego człowieka to jest bardzo dużo pieniędzy na szkoły i na wszystkie inne pochodne, żeby tak ująć, jako i opiekę zdrowotną i całą resztę. Więc uważam, że jeżeli my jako kraj wypuszczamy takich ludzi, to jest wielki błąd i należałoby to zmienić, zapewnić miejsca pracy.
Pół minuty.
No i oczywiście rolnictwo, dystrybucja środków na rolnictwo, wyrównanie tych dopłat, zrównoważenie tego wszystkiego, programy. No nie w tym kierunku, co trzeba, ja uważam, idą.
10 sekund.
No, dziękuję.
Dobrze, dobrze. Dziękuję, pan Artur Mryczko.
Witam Państwa. Ja nazywam się Artur Mryczko i startuję z Komitetu Nowej Prawicy Janusza Korwin-Mikke. Coś o sobie, no to jestem absolwentem Politechniki Rzeszowskiej na ekonomicznym kierunku, dokładnie to zarządzanie i marketing. Ale z tej mojej uczelni akurat wyniosłem jedną akurat niespotykaną rzecz, co się okazało na innych uczelniach. Mój profesor od ekonomii był fanem Miltona Friedmana, o którego nieczęsto akurat można było spotykać akurat w myśli ekonomicznej w Polsce. I od tamtej pory troszkę się zainteresowałem ekonomią, także Co tutaj mogę powiedzieć jeszcze o sobie? Ja zajmuję się finansami od dawna akurat, także pomagam też firmom w tym, żeby uciekały z podatkami jak mogę do innych krajów. Uważam, że akurat płacenie podatków w tym kraju na tą bandę akurat co rządzi, to nie jest patriotyzm. Młodych ludzi, którzy wyjechali, tak samo uważam, że to są patrioci, bo nie płacą na tą bandę akurat złodziei. Ja też niczego nie stworzyłem, bo uważam tutaj akurat w odróżnieniu od pana Kozdęby, że polityk nie może nic stworzyć, bo tworzą to ludzie akurat i przedsiębiorcy, więc jak ktoś tworzy jakiś park technologiczny, to na pewno nie politycy, tylko ludzie, którzy akurat mogą ten park stworzyć, bo ktoś im dzięki akurat może działaniu pana Kozdęby polikwidowały się jakieś bariery, które akurat generalnie nakładane są przez państwo i ci ludzie nie mogą działać. Więc my w odróżnieniu od wszystkich innych partii no, chcemy zrobić w Polsce docelowo raj podatkowy i generalnie taką tutaj myśl reprezentuję. Unia Europejska jest akurat takim tworem, który walczy z rajami podatkowymi, więc mam do niej stosunek akurat odpowiedni. Zresztą jeżeli chcecie, to możecie sprawdzić na moim portalu. Dziękuję, tyle u mnie.
Dziękuję, pan Andrzej Skowron.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Byłem tu na początku już wstępnie przedstawiony jako kandydat Polski Razem Jarosława Gowina. Może kilka zdań o sobie, tak jak i moi poprzednicy. Jestem mielczaninem, od urodzenia mieszkam tutaj w Mielcu. Mam żonę, trójkę dzieci. Jestem dziekanem Wyższej Szkoły Gospodarki i Zarządzania w Mielcu i również wykładowcą tej uczelni, także mam na bieżąco również styczność z młodymi ludźmi, ze studentami. Jeśli chodzi o jakieś doświadczenie moje, przede wszystkim uczestniczyłem w wyborach samorządowych do jednostek samorządu terytorialnego. Dwukrotnie przez dwie kadencje byłem radnym Rady Miejskiej w Mielcu, w której zdobywałem doświadczenie przede wszystkim samorządowe. Poza tym przez jakiś czas związany również byłem z posłem do Parlamentu Europejskiego, panem Andrzejem Zapałowskim. Współpracowałem z nim, prowadziłem jego biuro, stąd też jakieś pewne doświadczenie odnośnie funkcjonowania instytucji Unii Europejskiej i wszelkich po prostu problemów związanych z Unią, jak również jeśli chodzi tutaj o nasz region, jeżeli chodzi tutaj o państwo polskie, te relacje. Może tyle z mojej strony. Ja myślę, że w trakcie przejdziemy do jakiejś merytorycznej po prostu dyskusji na jakieś określone tematy. Także dziękuję.
Dziękuję.
Jesteście Państwo przedstawicielami naszego powiatu, naszego miasta, dlatego muszą Wam leżeć na sercu szczególnie sprawy regionu, czy powiatu, czy województwa. Jakie zatem według Was inwestycje, które można zrealizować przy pomocy środków unijnych, czy będąc w Europarlamencie należy zrealizować w pierwszej kolejności? A może jakie cele powinny stać przed Podkarpaciem jako regionem w Unii Europejskiej? Czas na odpowiedź na to pytanie to 2 minuty, a głos będzie zgodnie z numerem, czy może z listami na karcie głosowania, czyli najpierw lista numer 1, Solidarna Polska, później lista numer 3, 6 i 7. Czyli oddaję głos najpierw pani Irenie Kulig.
A więc tak, jeżeli chodzi o Mielec, jest tu wiele dużo do zrobienia. Chodzi mi o problem powietrza tutaj i środowiska. Wiem, że jest jedno urządzenie, które po prostu mierzy <clears throat> zanieczyszczenie, więc uważam, że powinno się przydać troszkę więcej tych urządzeń. Jeżeli chodzi oczywiście o pracę, no to wiadomo, że tych miejsc pracy nie ma i po prostu uważam, że należy kreować nowe miejsca pracy i na tym po prostu polega, jeżeli to jest podstawa, jeżeli od tego zaczniemy, to po prostu cała reszta pójdzie za tym, to jest cała ekonomia, to jest cały mechanizm ekonomiczny. Jeżeli mamy pieniądze, które możemy zarobić, będziemy po prostu je wydawać. Jeżeli będziemy je wydawać, to będzie po prostu rósł cały rejon, ekonomicznie się po prostu rozwijał. Jeżeli chodzi o rolnictwo, bo chcę tu reprezentować rolników, jako że jestem sama rolnikiem, więc też jest bardzo dużo do zrobienia i między innymi chodzi mi o infrastrukturę na wsi. Ja myślę, że retelefonizacja, po prostu problem energetyki, problem tego, żeby to światło się nie wyłączało i żeby po prostu, żebyśmy czuli się, że jak sobie coś zaplanujemy, to sobie zrobimy, bo się już właśnie z tym spotkałam, że po tej burzy nie miałam światła dość długo i no niestety rolnictwo jednak ma swoje potrzeby i trzeba to robić. Młodzież, szkoły, wiadomo, zatrzymać młodzież, zatrzymać młodzież, zatrzymać ludzi w Polsce, bo byłam za granicą, wiem na czym to polega i naprawdę szkoda wysyłać takich ludzi wykształconych i wypuszczać ich z Polski.
Dziękuję. Teraz czas na pana Daniela Kozdębę, lista numer 3.
No, długo by mówić na temat tego, co potrzeba nam w regionie i czego potrzeba nam w powiecie mieleckim. Myślę, że te 2 minuty będzie troszkę krótko, dlatego postaram się naprawdę streścić. Jeżeli chodzi o region, generalny problem regionu w tej chwili, który można powiedzieć zaniża nasze szanse rozwojowe, to jest dostęp do infrastruktury komunikacyjnej. Jeżeli popatrzeć generalnie na Polskę Wschodnią, to zauważycie Państwo, takie badania prowadzone są m.in. przez Komisję Europejską, wskazują, że poprowadzenie dróg tutaj, można powiedzieć szkieletowych, o wyższej klasie, czyli drogi ekspresowe, autostrady, doprowadzą do chociażby poprawy sytuacji, jeżeli chodzi o inwestycje, zarówno inwestycje krajowe, jak i inwestycje zagraniczne przy tworzeniu nowych miejsc pracy. To jest jeden temat, który nas dotyka. To jest w ujęciu regionalnym. W ujęciu lokalnym, jeżeli popatrzymy na nasz powiat, no, część z Państwa doskonale wie, że już od jakiegoś czasu pracujemy nad poprawą komunikacji tutaj dla naszego powiatu. Między innymi no, już od dobrych kilku lat walczę o to, żeby przez nasz powiat poprowadzić łącznik drogi ekspresowej S9 z Rzeszowa do Radomia, biegnący właśnie przez powiat mielecki. Dlaczego? Dlatego, że jako powiat zostajemy jednym tylko z dwóch powiatów w regionie, w Podkarpaciu, który nie ma dostępu do dróg krajowych. Nawet powiaty bieszczadzkie mają dostęp do dróg krajowych. A weźcie pod uwagę Państwo, drodzy, sytuację taką, że jesteśmy w tej chwili według badań prowadzonych dla Ministerstwa Rozwoju Regionalnego i dla Ministerstwa Rozwoju Infrastruktury, jesteśmy powiatem i miastem, który ma największy eksport w województwie. Wyprzedzamy Rzeszów, a tymczasem nie mamy dostępu do dróg krajowych. I to jest zadanie zarówno na poziomie rządowym, jak i na poziomie wojewódzkim, czyli marszałka. Takie działania powinny być podejmowane i lobbowane, abyśmy wreszcie uzyskali taki dostęp. I taki dostęp jest konieczny w dwóch lokalizacjach. Jeden to jest dostęp do węzła autostradowego Tarnów Północ i budowy drugiego mostu, nad czym też żeśmy pracowali.
10 sekund.
I drugi temat to jest węzeł do Dębicy. Innowacje i badania. Jeżeli będziemy mieli dostęp do badań i sprowadzimy tutaj takie przedsiębiorstwa, wtedy szczególnie ci młodzi ludzie, wykształceni, będą mieli lepsze możliwości do zarobków.
Panie Danielu, dziękuję.
Bardzo krótko hasłowo, to o czym mówiła przed chwileczką przedmówczyni, szanse dla naszego regionu to jest rolnictwo ekologiczne, czego nie ma dostępu w innych państwach w tej chwili, a my jako region mielibyśmy do tego niesamowite szanse, bo mamy bardzo duże rozdrobnienie gospodarstw. To tak hasłowo. Dziękuję bardzo.
Dobrze, dziękuję. Pan Andrzej Skowron, lista numer 6.
Rzeczywiście temat bardzo, bardzo szeroki. Pokrótce takie najważniejsze sprawy z tym związane. Oczywiście, jeżeli chodzi tutaj o jakiekolwiek możliwości oddziaływania ze strony Wspólnoty Europejskiej, to przede wszystkim jest to polityka regionalna, która jest oczywiście prowadzona. I w ramach tej polityki regionalnej mamy do dyspozycji różnego rodzaju po prostu fundusze. Główny fundusz to jest Fundusz Rozwoju Regionalnego.
I stąd ewentualne środki no, idą do poszczególnych regionów. Region oczywiście podkarpacki, czy raczej województwo podkarpackie jest jednym rzeczywiście z najbiedniejszych regionów w Polsce i stąd jak gdyby działaniem naszym powinno być przede wszystkim rozwój regionu. Rozwój regionu. I trzeba się zastanowić, w jaki sposób ewentualnie przyczynić się do tego rozwoju. Z jednej strony, jak kolega wspomniał rzeczywiście o infrastrukturze komunikacyjnej, która pozostawia wiele do życzenia, a jest ona niezbędna do tego, aby rzeczywiście mogli pojawić się inwestorzy zagraniczni. Oni narzekają przede wszystkim na ten brak infrastruktury komunikacyjnej. Druga sprawa z tym związana to przede wszystkim rozwój małych i średnich przedsiębiorstw. I trzeba zwrócić uwagę przede wszystkim, że trzeba wspierać właśnie małe, rodzinne firmy. Jeżeli stworzy się warunki do funkcjonowania, do rozwoju małych i średnich przedsiębiorstw, jest szansa na to ewentualnie, że będziemy doganiać po prostu inne regiony. I to jest podstawowa rzecz. Bowiem na co narzekają przede wszystkim mali przedsiębiorcy, z którymi mam też styczność, spotykania się po prostu na co dzień. Przede wszystkim pierwsza rzecz, niestabilne prawo. Druga rzecz, przerost biurokracji. Trzecia rzecz, polityka fiskalna. Kolejna, wysokie koszty pracy. Do tego dochodzą sam system podatkowy. Także praktycznie rzecz biorąc, musi być większe wsparcie ze strony wsparcie po prostu zewnętrzne. Ze strony z jednej strony wspólnoty, z drugiej strony ze strony państwa polskiego dla rozwoju małych i średnich przedsiębiorstw. To jest podstawowa rzecz. I tutaj jeszcze odnośnie tego rolnictwa, tutaj co było wspomniane. Mówi się o dotacjach, ale proszę Państwa, najważniejsza rzecz to przede wszystkim inwestować w rolnictwo i to jest podstawowa rzecz. Inaczej rozwoju nie będzie żadnego.
Dziękuję. I jeszcze kolej na Artura Mryczkę, lista numer 7.
No więc ja tutaj mam dylemat, jak odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ ja nie uważam się na tyle kompetentny, żeby wskazywać, co jest tutaj dobre dla regionu. Uważam, że najważniejsze jest to, żebyście wy poszczególnie jednostki wiedzieli, co jest dla was dobre i nie na to, żebyście mieli pieniądze. Jeżeli chodzi o infrastrukturę i jeżeli są na nią środki, to tutaj akurat już się zastanawiałem nad tym i stwierdziłem, że nawet ta infrastruktura kolejowa to może by się przydała pod warunkiem, że w Polsce będzie prywatna kolej, ale no na razie na to o tym akurat nic nikt nie mówi. A posiadanie akurat infrastruktury kolejowej z PKP, to ja akurat nie widzę tego tutaj sensu akurat inwestowania w to. No chyba że będzie faktycznie, wejdzie jakaś prywatna firma kolejowa i po prostu kupi od nas te koleje, czyli od miasta będzie, załóżmy, albo od kogoś, kto wybuduje te koleje, będzie je te linie kolejowe, będzie po prostu je wynajmywać i z tego będą mieć mieszkańcy jakąś korzyść w postaci jakiejś akurat dzierżawy akurat tych kolei czy czegoś. Jeżeli chodzi znowu o inwestycje, no to tak, jeżeli chodzi o inwestowanie w rolnictwo, to ja znowu jestem akurat zwolennikiem tego, żeby akurat wyrównać szanse. Nie chcę akurat wspierać małych polskich przedsiębiorstw.
Tylko chcę, żeby oni mieli równe szanse. Chcę, żeby akurat małe przedsiębiorstwo akurat miało takie same szanse, jak jest na przykład firma w Anglii i firma w Anglii się otwiera, no to ona dopóki nie zarobi 25 tysięcy na złote, polskich złotych na przełożeniu na funty, to państwo za nią płaci jakieś minimalne ubezpieczenie. To ubezpieczenie jest naprawdę małe, bo akurat ono wynosi około 60 zł miesięcznie, może nawet tyle nie. Za miesiąc u nas w Polsce, jeżeli małe przedsiębiorstwa, mikroprzedsiębiorstwo założy firmę, to już na dzień dobry płaci teraz 400 zł, a jeżeli wcześniej miał jakąś firmę, to płaci przeszło 1000 zł miesięcznie, nieważne czy zarobi, czy nie zarobi. Druga rzecz to są podatki akurat, także podatki znowu akurat to jest problem też nieunijny, bo tutaj jeżeli chodzi o kierowanie tych funduszy, no to są te programy faktycznie, co Państwo mówią i ja bym był za tym, żeby po prostu je obcinać, czyli ja maksymalnie obcinać akurat pomoc, zmniejszać budżet w Unii i cokolwiek można, to właśnie pakować w inwestycje, bo jak się na razie nie da akurat z tego całkowicie zlikwidować, to przynajmniej zmniejszyć do minimum i wszystko przeznaczać na inwestycje, a nie na pomoc doraźną, tak jak obecnie są fundusze na rolnictwo przekazywane, że rolnik sobie siedzi sam w dolinie i bierze pieniądze i nic nie robi.
Dobrze, dziękuję. Dziękuję. Jesteśmy tutaj no, może w niewielkiej jakiejś grupie, ale głównie ludzie młodzi, tak? Więc ja chciałbym zapytać Państwa, co dla młodych w tej Unii Europejskiej, co dla studentów, co dla świeżo upieczonych absolwentów szkół średnich, zawodowych, wyższych, jakie korzyści mogą spływać dla nich z Unii Europejskiej? Tutaj chciałbym, żeby kolejność była odwrotna od początkowej, więc mikrofon przekazuję najpierw panu Andrzejowi Skowronowi z Polski Razem. Czas na wypowiedź to 2 minuty.
Pytanie oczywiście bardzo trudne, z tego względu, że czy poprzez rzeczywiście instytucje europejskie jesteśmy w stanie, załóżmy, pomóc młodym ludziom. Ja myślę, że to jest, przede wszystkim za to odpowiada polityka państwa polskiego i to jest podstawowa rzecz. To państwo polskie ma stwarzać warunki do tego, żeby młodzi ludzie po ukończeniu studiów, po ukończeniu szkół średnich mogli tutaj na miejscu znaleźć pracę. To jest pierwsza rzecz. Natomiast powiedzmy sobie szczerze, że tych spraw nie rozwiąże Unia Europejska tutaj za nas. Niestety, no, polityka centralna na razie polega praktycznie rzecz biorąc na tym, że ci młodzi ludzie nie mają szans tutaj pozostania w Polsce, ze względu na to, że no, państwo nie wspiera. Nie wspiera, wskutek czego jest sytuacja taka, że młodzi ludzie, i to najbardziej boli, bo to są najbardziej przedsiębiorczy ludzie, to są najbardziej aktywni, to są ci, którzy rzeczywiście chcą zmienić swój status. Jedyna szansa i możliwość dla nich, jaka się tworzy, to mianowicie wyjazd po prostu na zachód. I w tej chwili no to jest 2 700 000, które podają ewentualne dane, podają statystyki, no świadczy o tym, że coś niedobrego po prostu się dzieje. Natomiast jeszcze raz powtarzam, jest tutaj problem bardzo poważny do rozwiązania, ale to Unia Europejska za nas tego problemu nie rozwiąże.
Ten problem muszą rozwiązać tutaj politycy po prostu w Polsce. Nie patrzeć tylko i wyłącznie na interesy własne, przez pryzmat własnych jakichś interesów koalicyjnych, interesów partykularnych, ale patrzeć przede wszystkim w przyszłość. Problem polega na tym, że polscy politycy, jeżeli chodzi o młodych ludzi, patrzą przede wszystkim przez pryzmat tego, co w danym momencie się dzieje. Mianowicie jest taka sytuacja, jeżeli jesteśmy u władzy, to przez 4 lata oczywiście możemy rządzić i nie ma strategii na przyszłość już przygotowanej, dalekowzrocznej po prostu strategii.
10 sekund.
Tylko to polega na tym, że przez te 4 lata ewentualnie robimy to, co po prostu robimy, a po nas przyjdą następni, ewentualnie niech oni się tym problemem po prostu zajmą. Tak to wygląda, jest to przekładanie po prostu problemu, jedna partia przekazuje ten problem następnej partii, tak to po prostu wygląda do tej pory.
Dziękuję. Pan Artur Mryczko, Nowa Prawica.
Ja akurat jestem zdumiony tylko z pytaniami na tej debacie, bo wszystko chodzi o to, żeby wspierać, tak? Więc znowu ja muszę powiedzieć, że ja wspierać ludzi młodych nie zamierzam i na pewno nie akurat pieniędzmi ograbionymi z innych obywateli akurat europejskich, także z naszych, bo to jest według mnie akurat nawet niechrześcijańskie, żeby okradać jednego i dawać drugiemu, więc w ogóle cały akurat pomysł z dotacjami od samego początku, z samego założenia mi się z tej akurat bazy nie podoba. Jedyne, co my możemy zrobić, to akurat nie liczyć w tym momencie na Unię Europejską, bo też akurat nie wiem, czy wiecie, co może Unia Europejska. Bo Unia Europejska to jako nasz Parlament Europejski, my jako parlamentarzyści, to my możemy sobie tam mówić. Możemy ewentualnie, jak będzie dużo nas eurosceptyków, to możemy akurat odwołać Komisję Europejską, gdzie są same akurat lewackie kanalie, bo inaczej też nie powiem. I jeżeli ktoś mówi inaczej, no to niestety to polecam poczytać akurat ich życiorysy. I jeszcze inna sprawa jest to, że prawo w Unii Europejskiej tworzy Rada Europy, która czasami jest tym samym co Rada Unii Europejskiej, tylko ja tam dokładnie nie wiem, jakie są koneksje, bo tam Rada Europy zajmuje się pewnymi sprawami, a później Rada Unii Europejskiej zajmuje się sprawami też, które są regulowane w Parlamencie Europejskim, w Unii Europejskiej i potem akurat wsadzają prawo do parlamentu, który może to zmienić i tą, załóżmy, legislację odrzucić. To na przykład jak tutaj z pana Poręby akurat ja tak sobie patrzyłem na to, co on mówi o tych kiełbasach, no to znacie tą sprawę, nie? To jeżeli abstrahując, to już abstrahując od ludzi młodych, no to w Parlamencie Europejskim, no to my możemy jedynie powiedzieć nie takiej legislacji, jeżeli byłoby nas 51%, tak? Czyli byłaby nas większość w parlamencie, a Polaków na 751 bodajże posłów jest 51, więc nawet no, wszyscy Polacy jakby się zebrali, to nie są w stanie tego odrzucić, jak się uprą innym krajem.
10 sekund.
Także jeżeli ktoś jest za tym, żeby po prostu być w Unii Europejskiej, no to jest za tym, żeby być akurat poddany Niemcom i generalnie Francji, bo oni w Radzie Europejskiej mają najwięcej do powiedzenia.
Dobrze, dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję. Pani Irena Kulig, Solidarna Polska.
I tu akurat moja postawa będzie totalnie inna niż mojego przedmówcy. Uważam, że pomimo wszystko, ja wiem, że środki w Unii Europejskiej, programy są po prostu przez dominującą tam członków parlamentu czy komisję po prostu przeznaczane. Ale uważam, że mamy za mało charyzmy. I to nie to, żeby sobie tak... Ja przyjechałam niedawno ze Stanów, w tamtym roku. I uważam, że każdy po prostu kładzie, że tak powiem brzydko, lagę na to wszystko. I nie pójdziemy do wyborów i po prostu będziemy przytakiwać. A czemu mamy przytakiwać? A czemu mamy nie powiedzieć nie? Przecież możemy coś powiedzieć i możemy trochę zawalczyć o siebie, bo uważam, że warto walczyć. To jest nasz kraj. I programy, uważam, że te programy są po prostu kreowane, Unia nam dyktuje programy i my je przyjmujemy. Oczywiście lecą pieniądze, ale mam wrażenie, odkąd jestem tutaj w kraju, że po prostu te środki, to my mamy jeszcze cenzora w Polsce. Nie wiem, kto jest bardziej papieski niż sam papież. Jakieś instytucje, które po prostu, jeżeli możemy brać z Unii Europejskiej, więc bierzmy. A my mamy przerost biurokracji. My mamy po prostu są blokowane środki i są wymagane rzeczy, po prostu takie dokumenty i takie jakieś papiery, że normalnie masakra. No to jak my to będziemy funkcjonować? Ktoś po prostu, jeżeli są programy, czemu ci z zachodniej Europy mogą dostać więcej niż my? Ja tego nie rozumiem.
10 sekund.
Trzeba po prostu walczyć. Są programy, one są, dystrybucja jest na cele, które niestety uważam, że są bzdurne.
Dobrze, dziękuję. Teraz na końcu pan Daniel Kozdęba, natomiast bardzo proszę o nieodbieganie od tematu, bo pytanie.